Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, wracamy. Jak słychać i widać już nie, ale słychać na załączonym obrazku. <laughs> Słuchajcie, no niestety antybiotyk został włączony. Krtań, angina, migdały, ale to ta bakteryjna, więc to raz, dwa i będzie po. Już jest prawie po, jeszcze tylko po prostu no, trochę przy przełykaniu ten nieszczęsny głosik. Słuchajcie, dzisiaj lecimy z kopytkami, bo zostały nam ziemniaki. Robimy beszamel i upieczemy chlebek. Zaczniemy od beszamelu. Słuchajcie, święta minęły mi w łóżku. <laughs> W gronie rodzinnym, ale w łóżku. No niestety, ciotka się rozłożyła. Wigilia nam się udała. No ale już w nocy obudził mnie ból gardełka i to taki, że wiecie co, wow. Także no nie pykło mi. Ale już jest lepiej, już wracamy. Zaczynamy nagrywać. Zdrowie było ważniejsze <laughs> od zasięgów. Także <coughs> sorry, wybaczcie. Ale tak to wygląda. Dobra, słuchajcie. Było masło, lecimy mleko. Pół litra mleka. Był rosół, więc mamy mięso z rosołu. Ugotowanego kurczaka, kurę i wołowinę. I do tego dodamy sobie, zrobimy sobie właśnie sos beszamelowy. Biały sosik będzie do gotowanego mięsa. O, dziękuję. Słuchajcie, mam tutaj pomocnika, który mi tutaj przynosi, wynosi. Chcę zasłużyć pewnie na jakiegoś żetona. Wracamy do systemu żetonowego. 40 gram mąki. Jakoś musimy zachęcić dziecko do współpracy bardziej. Dobra. Pół łyżeczki soli. Pieprz czarny mielony. No i tu jest to tragedia. No i muszę wynieść, słuchajcie, jechać, aby dwa młynki mi zdechły. Przecież przed świętami nie byłam, nie kupiłam, nie zamówiłam. Gałka muszkatołowa. Nie umiem tak, nie lubię tak. Ale jak to jest świeże, do soli też już się przyzwyczaiłam tamtej. Gałka muszkatołowa. I koszyczek. Słuchajcie.
Około 12 minut. No dobra, to widzimy się za jakieś 12 minut. Tam, słuchajcie, tu się kopytki gotują, a tu mamy już beszamel gotowy. Smakujemy. Gorący. No. Mało wyraźny. Jeszcze. Ja jeszcze muszę go doprawić, wiecie, już jakby po swojemu bardziej. Dodaję Maggi, soli, Maggi kapkę pieprzu. Mało kwaskowy, wiecie, dla mnie taki bezpłciowy, jałowy. Dodamy odrobinę cytryny. Łyżkę, tylko bez tych. Zobaczcie, ile pestek z jednego małego wyciśnięcia. No dobra. Musimy już wyjmować kopytka. O, kopytka ratunku, ratunku wypłynęły. Mamy kopytka. Zaraz następna porcja ląduje w wodzie. A my chwilę jeszcze musimy wymieszać nasz sos. Grzejemy już mięso z rosołu również. Słuchajcie, w małej ilości rosołku. Pach, ciach, ciach. Dobra, niech się nam tutaj jeszcze chwilę zamiesza ten sosik. No tak, moment. I dobra, i zaraz wracamy. A słuchajcie, 2 minutki wymieszaliśmy. Tak, teraz jest sos zdecydowanie lepszy. Słuchajcie, mamy kopytka, następną partię. Tak strasznie klejące ziemniaki. Kosmos jakiś, wiecie? Naprawdę, dzisiaj jest, nie wiem, jakaś taka odmiana. Okropnie. No dobra, słuchajcie, sos gotowy. Kopytka, tu kurczak coś tam się podgrzewa, kura, nie kurczak. I co? I później wracamy z chlebem, a teraz idziemy jeść. Smacznego! Słuchajcie, to wspólna bajka przed chwilą John English.
To jakaś nowa seria?
Lecimy, słuchajcie. Lecimy dzisiaj, zrobimy chleb pszenny na zakwasie. Startujemy. Tarara. Wodę, słuchajcie. I tutaj mamy Tak, przygotowanie zakwasu.
John English, English.
To już mamy przerobione i to mamy już przygotowane.
Ciocia, to już było!
Teraz tak, do naczynia.
Ja to już oglądaliśmy to już.
Dobrze, mogę. Super, to poszukaj jakiejś innej bajki.
Obejrzę sobie coś na YouTubie.
Słuchajcie.
Miku, chcesz na wygodnej dużej poduszki się położyć? Na dużej poduszce?
Nie.
Dobra. Święta racja. Pan Bóg będzie z tobą.
Dobra, lecimy, słuchajcie, bo tu muszę znaleźć to, co w którym momencie.
<laughs> Ciocia, nie podoba mi się ten troszeczkę ten głosik.
Dobra, lecimy. To nasz polisz zakwas. Tarujemy. I teraz słuchajcie, 120 gram ścisz to zaczynu albo naszego żytniego, albo naszego zaczynu, albo zaczyn, słuchajcie, pszenny z jabłkiem.
Impostor, impostor, impostor. Dobra, ściszę. Co za kanał?
Nie mam pszennego z jabłkiem, może go zrobimy, zobaczymy.
A lody zrobisz, jak ciocia obiecałaś?
Ja dodam nasz, pomyślę, ale dodam nasz żytni
Dobra. A co teraz robisz?
chlebek.
A jaki? Ten zwykły?
Dobra, słuchajcie. Poszło, lecimy dalej. <clears throat> Zaczyn typu tory, mąka. 470 gram mąki. Wszystko mi do resztówki jakieś, słuchajcie, będę zrzucać po prostu. A zaraz mi przyje to. Wyłącz to. Ja się zgodziłam na film.
Tak.
Wyłącz to, ja się zgodziłam na film.
To jest tylko trwa 1 sekund.
Słuchajcie, sypiemy
Proszę, oni są tamtą wiedzę.
mąkę. Ciach, 470 gram. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jeszcze jest. I dalej. 270 gram zimnej wody. Już lejemy. Musimy dorobić zaraz naszego zakwasu żytniego. 270 gram.
Poszło. 2 łyżeczki soli. Wyłącz to. Jedna i druga. Drożdże jeszcze? Wielkości grochu. Słuchajcie, no dużo, dużo.
Podasz mi mleko?
Wyłącz to.
Ale dasz mleko?
Wyłącz to. Słuchajcie, dużo, bo i zakwas, i żytni, i pszenny. I teraz jeszcze kulka drożdży. No dobra.
Ja tylko jedną bajkę.
Założyć miarkę na pokrywę naczynia.
Bo ja lubię Minecraft. To jest inna nowa Minecraft.
I słuchajcie, wyrabiamy przez 2 minuty w trybie ciasto. Dobra, słuchajcie, ciasto wyrobione. I teraz mamy je przełożyć do natłuszczonej miski, przykryć ścierką i zostawić na około godzinę do wyrośnięcia. No to widzimy się za godzinę. Słuchajcie, jesteśmy. Minęła godzinka, ciasto podrosło. I co dalej? Wyrośnięte ciasto spłaszczyć zwilżoną dłonią i chwytając ciasto od spodu naciągnąć jeden bok i przełożyć na przeciwległy koniec miski.
Mam założyć ja piżamę, tak? Tutaj jest.
Trzykrotnie musimy zrobić pełny obrót miski. I miskę ponownie przykryć i odstawić na godzinę. Już Wam pokazuję jak.
Jak? Cześć!
Cześć, zakładaj piżamę.
Dobrze, że nie wiem.
<laughs> Podgrzewamy kopytka, słuchajcie, na kolację. Więc tak, robimy to tak, tak, tak i tak. Zostawiamy, przykrywamy na następną godzinę i wracamy za godzinę. Słuchajcie, lecimy. <clears throat> Mamy, minęła godzina. Co dalej? Ciasto przełożyć na oprószony mąką blat, rozciągnąć dłońmi na kształt prostokąta 30 na 25 i później złożyć boki do środka, następnie zwinąć. Ok, i oj, po tej aktualizacji coś z przeskakiwaniem ma problem. I delikatnie zrolować, wydłużając kształt bochenka. Uformowany bochenek umieścić w przygotowanym koszyku, łączeniem ku górze i odstawić do wyrośnięcia na 30 minut. No dobra, słuchajcie, idę po moją tą, no, po co idę? Słuchajcie, normalnie amnezja wtórna. Nie, idę po stolnicę plastikową, tą naszą i zaraz wracam. To co, próbujemy to ogarnąć. Zobaczymy, słuchajcie, oprószony mąką blat. Mamy naszą stolnicę. Ciach. Przygotowaną. Jest.
Przerzucamy nasz bochenek. Poszedł. Rozciągamy. Tak. Boki do środka. Co i rolujemy. Tak. I co? I tak. Tak ma wyglądać. Się nam przyczepia. Trochę więcej mąki. No dobra, łączenie mamy tu. I teraz do koszyka. Biorę koszyk. Mam, oprószę go mąką i przekładam. A w tym czasie, jak to będzie nam rosło w koszyku przez te pół godziny, musimy, słuchajcie, rozgrzać piekarnik do temperatury 250. Dobra, mamy obsypane i wkładamy. No dobra, przykrywamy i widzimy się za pół godziny. Słuchajcie, wyrosło ciasto także w chleb. Blacha przygotowana, bo miała być wyłożona papierem. Minęło pół godziny. I teraz wyrośnięcie ciasto musimy przełożyć na przygotowaną blachę i naciąć w kilku miejscach ostrym nożem. Ok. Umieścić blachę z chlebem, a na dno piekarnika wrzucić od 5 do 10 kostek lodu. I zamykamy natychmiast piekarnik. Pieczemy 10 minut w temperaturze 250, a potem obniżamy do 230 i pieczemy 20-25 minut. Wow! I powinien być gotowy. No dobra, słuchajcie, to robimy tak. Przewróciłam, przesunęłam Was. Rzucamy chleb na pożarcie. <laughs> I już ci on jest. Tak, jest gotowy. O, gdzie tu jest? A tu szukam rękawicy, słuchajcie. Gdzieś mi ją tam przełożyli. No dobra, to co, jakieś nacięcia? Miałam sen ostry nóż kupić.
Najlepiej taki do tapet. <laughs> Lądujemy w piekarniku, słuchajcie, na 10 minut i widzimy się, słuchajcie, za te pół godziny, tak, z kawałkiem, bo to ma się nam upieczy. <clears throat> Lub zobaczymy się już, jak chleb będzie gotowy. Głos po prostu tańczy, śpiewa. Wow, ale paruje. Poszło. Czyli widzimy się, jak się chleb upiecze. Tam, słuchajcie, jest. Gorący, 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 gorący. Z spodu upieczony. Ała, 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 poparzyć się idzie. Dopiero wyjęty, także niech stygnie. Będziemy kroić go pewnie dopiero jutro, no chyba że w nocy wstaną jakieś nocne marki. No dobra, słuchajcie, to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, pa pa.